Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Inquisitor. Mamy udać się tutaj do kapitana straży, aby porozmawiać z nim o wydarzeniach, no, które mieliśmy okazję ujrzeć w ostatnim odcinku. No, w zasadzie mamy niedaleko.
Naszykowałem wam pokój na górze, mistrzu inkwizytorze.
Nalej nam dwa piwa, karczmarzu. Ja płacę.
Przesłuchałem w lochach nędzarza. Okazał się niewinny.
Wypuściliście go?
Nie zdążyłem. Kat wpuścił mu do brzucha wygłodniałe szczury.
<clears throat> Co takiego?
Założył dziwną maskę. Obawiam się, że może ciążyć na niej klątwa. Chciałem zdjąć mu ją z twarzy, ale piekielnik zabarykadował się w lochach. Wyślesz tam ludzi?
Zajmę się tym, ale dopiero jutro po paradzie przebierańców. Do miasta zjechało mnóstwo cudaków. Piją, a potem wszczynają burdy. Muszę zadbać o porządek, a ludzi mam niestety mało.
No i co, damy mu czas, czy nie damy mu czasu? No dobra, wolałbym, żeby zajął się tym natychmiast.
Wolałbym, żebyś zajął się tym natychmiast.
Nie mam ludzi, inkwizytorze. Mogę jedynie zamknąć wejście do lochów, żeby kat nie mógł z nich wyjść.
Niech tak będzie. Dziękuję, kapitanie. Następnym razem ja stawiam.
No proszę. No i musimy udać się teraz do pokoju i odpocząć. Ten co tutaj robi? Sika? Nie, nie sika. Ogrzewa się. Chyba, nie wiem. No, nieważne. Idziemy odpocząć do pokoju, bo ostatnie wydarzenia były dla nas bardzo intensywne. O, może jeszcze tutaj skorzystamy z niewiasty. Balony ma zacne. <laughs> Nowy jakiś ten list? Nie. Stary.
No i pięknie. Inkwizytor sobie odpoczywa. Zaś po odpoczynku.
Obudź się, inkwizytorze! Obudź się, inkwizytorze!
O, czego chcesz, Smarku?
Obiecanego srebrnego anioła?
Nie mogłaś poczekać, aż się obudzę?
Przecież się obudziłeś.
O, a zaczynałem cię lubić. Trzymaj.
Karczmarz kazał przekazać, że przygotował dla ciebie posiłek.
Powiedz mu, że zaraz zejdę.
No to tak w ogóle w całych tych, w całym tym rynsztunku, że tak powiem, tutaj spał. O, umyj twarz, bardzo dobrze. Nie kryje się tam co? Nie kryje. Dobra. No to wychodzimy. I idziemy sobie zjeść. Mam tylko nadzieję, że nikt nie chce nas otruć.
Witajcie, mistrzu inkwizytorze. Dobrze się wam spało?
Nie najgorzej. Czy to aby nie monachijski sztylet landsknechtów?
Widzę, że znacie się na broni, mistrzu. Pamiątka z czasów służby w cesarskiej armii. Zawsze mam go przy sobie. Siądźcie przy stole, przyniosę wam strawę.
Okej.
Żona zrobiła wam szczupaka z gruszkami.
Pachnie wybornie.
Uuu. Że niby coś się lało.
Potrzebujecie czegoś?
Informacji. Znaliście Johannesa Reuchlina?
Oczywiście. Bywał tu regularnie. Zazwyczaj siadał samotnie w kącie i zamawiał najtańsze wino. Miał opinię dusi grosza. I chyba słuszną. Nie dawał napiwków.
Co jeszcze wiesz na temat Reuchlina?
Przyjaźnił się z kardynałem. Dużo czasu spędzał też ze swoim uczniem Ingwarem. On przejął po nim schedę. Słyszałem, że kilka lat był na Rusi. Prowadził tam ponoć jakieś badania, zakazane w cesarstwie. Nie wiem jednak, ile jest w tym prawdy. Dobry medyk. Znano go i ceniono, ale nikt nie był na pogrzebie. Ingwar sądził, że Reuchlin zmarł na zakaźną chorobę. Bał się, że zaraza opanuje miasto, więc w pogrzebie brało udział tylko kilku mnichów.
Co możesz mi powiedzieć o tej monecie?
Wygląda jak wdowi grosz. Takie monety bito dawno temu w Königstein. Jeszcze nim w herbie miasta pojawił się lew. Dzięki takiej monecie sprowadzono szczątki świętego Terencjusza. Dziś nikt nimi nie płaci.
Widziałeś może kiedyś taki sztylet?
Nie, panie. Goszczę wielu podróżnych. Widziałem sporo broni, ale takiej nigdy. Jest stara. Zapytajcie braci Finkelstein. Trojaczki handlują w porcie starociami. Mają tam swój skład. Bez problemu ich rozpoznacie, bo bez przerwy się kłócą.
Słyszałeś coś na temat wampira?
To w Königstein jest wampir? Chryste niemiłosierny, chroń nas swoim mieczem.
Dziękuję, karczmarzu. Bardzo mi pomogliście.
No i co, jedzenia nawet nie ruszył? Może coś podejrzewa.
Nadal nie dowiedziałem się niczego na temat wampira. Przeklęty krwiopijca dobrze się zakamuflował. Na pewno już wie, że go szukam. Muszę przestać o niego wypytywać. Gdy poczuje się pewniej, straci czujność i popełni błąd. Wtedy go dopadnę.
Otóż to. Dobra, wychodzi na to, że musimy iść na targ starociami, tak?
Mały złodziejaszek. Drugi raz mi nie uciekniesz, śmierdzielu.
Niech nas wspiera jak
Rzezimieszek!
Dawaj go. No i gdzie teraz?
O Jezu, poleciałem w ogóle nie tu, gdzie trzeba.
Napiętnujcie gówniarza rozgrzanym do czerwoności żelazem. To go oduczy złodziejstwa. Ja oddam sakiewkę mnichowi.
Jak sobie życzysz, mistrzu.
No, bratku, przysmażymy ci zaraz policzki.
No cóż, trochę poleciałem naokoło, ale to się wytnie. Dobra, gdzie ten mnich? Gdzieś tam, tak?
Niech zwycięzcy cieszą się.
To chyba wasze, czcigodny ojcze.
Nie wiem, jak mam ci dziękować, mistrzu inkwizytorze. To cały mój dobytek.
Nie wyglądacie na członka tutejszego zakonu.
Zgadza się, nie należę do niego. Jestem Lotar, członek poszukujących prawdy w Bożych objawieniach. Jesteśmy małą i ubogą kongregacją. W całym cesarstwie jest nas tylko kilku.
Co was sprowadza do Königstein?
Tutejsza biblioteka i jej bogaty księgozbiór. Spędzę w niej kilka najbliższych dni. Zajrzyj do mnie, jeśli będziesz potrzebował pomocy.
No i fajno. O, coś tam widzę. Daleko, daleko jakiś... Aha. Jakiś list. Tutaj też jest list, ale on się nie podświetla. To znaczy, że tamten nie został zdobyty. O. Dzień pierwszy. Za kilka dni z portu wypływa transport ryb. Doskonała szansa, aby zebrać ekipę i uszczknąć coś z pańskiego stołu. Muszę tylko przygotować skuteczny plan. Chłopakom żołądki już przyschnęły do kręgosłupów, więc uczta ze świeżutkich ryb odbuduje morale naszej ferajny. Dzień drugi. Zasiadłem do opracowywania planu. Rozproszyła mnie jednak chętka na odwiedziny Zamtuza. Całe grosiwo przehulałem aż miło. Gdy piszę te słowa, usilnie próbuję zasnąć, ale ból w krzyżu po całodniowych Harcach skutecznie mi to uniemożliwia. Nic to. Zanim udam się w objęcia Morfeusza, zastanowię się nad planem napadu na transport ryb. Dzień trzeci. Nadal myślę nad planem. Mam nadzieję, że coś wypracuję, zanim ładunek wypłynie z portu. Martwi mnie mój syn. Niezbyt rozgarnięty z niego rzeźmieszek. Stara mi się zaimponować złodziejskim fachem, lecz zwykle bezskutecznie. Czuję, że będę miał przez niego kłopoty. Dzień czwarty. Plan gotowy. Wytyczne przekazałem synowi. Młody wtajemniczony Rudego i resztę. I ja w tym czasie udałem się w wiadome miejsce, by oddać się uciechom cielesnym. Muszę zrelaksować ciało i duszę przed zbliżającą się akcją. Dzień piąty. Napad udał się wyśmienicie. Nikt nie zareagował. Nawet nie wiedzieli, co w nich uderzyło. Pewnie się już zorientowali, ale my już daleko. Palimy ognisko poza miastem, pijemy i smażymy kradzione ryby. Życie jest piękne. Dzień szósty. Wróciliśmy do miasta. Ucztowaliśmy cały dzień. Obłowiliśmy się aż miło. Nie wiem, co zrobimy z resztą ryb. Wszystkich na pewno nie zjemy. Najprawdopodobniej szybko się zepsują. Nie szkodzi. W razie czego powtórzymy skok, choć muszę przyznać, że ryby mi się mocno przejadły. Dzień siódmy. Pojutrze do miasta przybywa inkwizytor. Pewnie przyjedzie z sakwą nabitą złotymi monetami. Oni zawsze się tłusto uposażają przez tych swoich mocodawców. Dobrze, dobra wiadomość. Niech się jeno napatoczy na mój sztylet. Chętnie się wzbogacę. Ale mi się troszkę język poplątał tutaj. O, dostaliśmy osiągnięcie za odnalezienie 20 znajdziek. Okej, tędy nie przebiegnę, więc muszę się wrócić. By the way, teraz się tak zastanawiam, czy ten małolat to nie jest właśnie ten, którego teraz znaleźliśmy. Gdzie to było? Tutaj. Tak z opisu to brzmiało, jakby faktycznie chodziło właśnie o niego. No i fajno, jesteśmy na miejscu. Uuu. Nie mamy żadnej poszlaki, więc wydaje mi się, że musimy po prostu działać tak jakby na słuch.
Sporo ludzi. Warto posłuchać, o czym rozmawiają.
O!
Może dowiem się, gdzie bracia Finkelstein mają swój skład.
Dobra, tu gdzieś ławeczka musi być. O, tu jest.
Patrzcie, co kupiłam. Co to? Afrykański afrodyzjak. Wystarczą 3 krople, żeby chłop zmienił się w ogiera.
Mojemu staremu przydałby się cały dzbanek.
Kto tym handluje?
Bracia Finkelstein.
Trojaczki, które cały czas się kłócą?
Tak. Mają skład na końcu nabrzeża.
Uhuhu.
Nie znamy takie numery. My się nie targujemy.
A może zrobimy dla szanownego klienta wyjątek?
Trzeba się trzymać swoich zasad, bracie drogi. Żadnych wyjątków.
W co wy ze mną pogrywacie? Zły kupiec, dobry kupiec? Myślicie, że tego nie znam? Zresztą i tak niczego nie kupię. Nie mam pieniędzy.
Po co dupę zawracasz? Wypierdalaj stąd!
Spokojnie, bracie, bo dostaniesz apopleksji.
No dobra. Tutaj się niczego ciekawego nie dowiedzieliśmy.
Słyszałeś o chłopach, których znaleźli w Starym Lesie?
Tych dwóch, co rozszarpały wilki?
Podobno niewiele z nich zostało.
Sami sobie są winni. Gdyby nie jechali tamtędy w nocy, pewnie jeszcze by żyli.
No i okej, niby czegoś się tam dowiedzieliśmy. Czyli na końcu nabrzeża. Tam. O, gdzieś trochę daleko. Ale dobra, przy okazji jak tutaj biegniemy, może właśnie jakieś nowe rzeczy się pojawią. To akurat czytaliśmy już, bo nie ma tej takiej pomarańczowej poświaty. Ja tak naprawdę nie pamiętam, które ja w ogóle już tutaj ołtarzyki sobie wziąłem i tak jakby rozpalałem. Ale można tutaj się tędy przebiec i zobaczyć raz jeszcze, jak to sytuacja właśnie wygląda. Na razie czysto. O, tu się coś pojawiło. Ale tutaj to chyba mamy w ogóle aktywne, bo to jest po drugiej stronie. A tam tak jakby zaczynaliśmy grę. Ale tu sobie nie przypominam, żebym biegał.
O, to raczej odpada. Jezu, mieszkać w takich chałupkach. Masakra. Z tej strony? Niczego nie ma. Można go wrzucić do wody? Nie można, szkoda. <laughs> No okej. Tu mamy ławeczkę. Super.
Przegrałeś zakład, więc płać! Ja przegrałem? Chyba raczej on!
Ode mnie proszę się łaskawie odpierdolić. Nie brałem udziału w tej idiotycznej grze.
Płać do kurwy nędzy! Słyszałeś? Zapchać mu!
Pierdol się!
Krótko, zwięźlej na temat, no.
Ile jeszcze będziecie się zastanawiać?
A tobie co się tak spieszy?
No właśnie, pomyśleć nie można? Waszym myśleniem na chleb nie zarobię. Klient nasz pan, chamie! Weź sobie te słowa do serca.
Otóż to. I nigdy nie zapominaj. A teraz daj się zastanowić.
W sumie to, nie wiem, niczego ciekawego się tutaj nie dowiedzieliśmy. Tam mamy list kolejny. O Jezu. Dobra. O, trzeba się tutaj troszeczkę przyłożyć do tego czytania. A więc <clears throat> dawno, dawno temu grupa rycerzy zebrała się wokół ogniska, racząc się z pękatych kufli błogim smakiem piwa. Nagle jeden z rycerzy, Sir Roderick, wstał i oznajmił: Mam już dość tego piwska, czas napić się najwspanialszego trunku znanego człowiekowi. Ognistej wody z Królestwa Polskiego. Pozostali rycerze, jako że równie odważni i spragnieni, rychło się zgodzili. Sir Roderick wyciągnął dzban z klarownym płynem i polewać zaczął. Kiedy wzięli pierwszy łyk, zdali sobie sprawę, że napój był znacznie mocniejszy, niż się spodziewali. Na brodę świętego Wojciecha, zawołał Sir Walter. To pali jak żywy ogień. Ano, zgodził się Sir Henry. To jak picie płynnego żelaza. Ale Sir Roderick, będąc najodważniejszym i najgłupszym z rycerzy, pociągnął potężny łyk i oświadczył. Nie, przyjaciele, to najlepszy trunek, jakiego kiedykolwiek próbowaliśmy. To paliwo, które zapewni nam moc w najtrudniejszych bitwach. Może jesteście zwyczajnie za słabi, żeby mu sprostać, co? Noc powoli mijała.
A rycerze popijali mocny napój, starając się prześcignąć innych w swojej brawurze. Ale gdy wzeszło słońce, znaleźli się w naprawdę opłakanym stanie. Sir Walter leżał rozciągnięty na ziemi i głośno chrapał. Sir Henry spał na drzewie, co rusz przebudzając się i sprawdzając, czy nie spadł. A Sir Roderick, najodważniejszy i najgłupszy z nich wszystkich, próbował zabić miotłą zabłąkanego kurczaka. Nie boję się ciebie, ty bestio! Krzyczał z całych sił. Morał z tej historii, moi przyjaciele, jest taki: nawet największego śmiałka rozłoży polska gorzałka. <laughs> Nie da się ukryć. No dzień dobry, niewiasto. Co tutaj tak tańcujesz?
Na trojaczków nie wyglądają, ale to na pewno oni.
Porozmawiaj z braćmi Finkelstein. O, kolejny list. Przechadzając się portowymi alejkami, doświadczy się dwóch rzeczy: smrodu zgniłych ryb oraz donośnych odgłosów żarliwych kłótni gagatków znanych jako bracia Finkelstein. Aaron, Jonas i Hans są wędrownymi kupcami. Gdy wypływają w poszukiwaniu towarów, na całym nadbrzeżu panuje błogi spokój. I to taki, że nawet szczury wydają się chodzić uśmiechnięte. Wielu zastanawiało się, co jest powodem ciągłych niesnasek trojaczków, ale nikt nie znalazł odpowiedzi. Do sprawy należy bowiem podejść z innej strony. Droczenie się jest oznaką braterskiej miłości najwyższej próby, a nie wrogości, jak ktoś mógłby przypuszczać. Tak naprawdę bracia nie żywią do siebie żadnej urazy, a w razie draki jeden skoczy za pozostałymi w ogień. Wiem to, bo zajmuję chałupę najbliższej ich straganu. Stąd znam ich najlepiej. Niestety najbardziej przez to cierpię. Ciągłe awantury Finkelsteinów zakłócają bowiem święty spokój, który tak bardzo sobie cenię. Okej. Dzień dobry panom.
Mordy w kubeł! Klient idzie. Czym możemy służyć, mistrzu inkwizytorze?
Podobno znacie się na starociach.
Tylko nimi handlujemy, mistrzu. Jesteśmy skromnymi kupcami.
Wiecie, czyja to laska?
Pewnie. Należała do medyka Johannesa Reuchlina. Nigdy się z nią nie rozstawał.
Racja, sam mu ją sprzedałem.
Za marne pieniądze. Trzeba było zażądać więcej.
Pytał cię ktoś o zdanie? Lepiej się przyznaj, że przegrałeś zakład.
Właśnie! Dawaj kasę! Pocałujcie mnie obaj w dupę! Na przyjemności trzeba zasłużyć.
Możliwe, że to fałszywy trop. Reuchlin nie żyje, więc nie on ogłuszył ladacznicę. Karczmarz twierdził, że starzec bywał często w gospodzie. Jeśli złamał w jej pobliżu laskę, mógł ją tam wyrzucić. Z drugiej strony, po śmierci Reuchlina laska mogła zmienić właściciela.
Możecie powiedzieć mi coś na temat tego sztyletu?
Takich ostrzy używali gwardziści, którzy polegli u boku cesarza Walensa w bitwie pod Adrianopolem. Wizygoci przehandlowali ich broń Persom. Na północ kontynentu sprowadzili ją prawdopodobnie wikingowie.
Pierdolisz jak potłuczony. Jacy gwardziści, jacy wikingowie! To bez wątpienia atame. Sztylet ceremonialny używany przez czarownicę na Rusi. Z pewnością bardzo stary. Moim zdaniem należał do ludu Dulebów. Prawdopodobnie trafił tutaj jako łup wojenny.
Na niczym się nie znacie, baranie łby. Atame powinno mieć czarny uchwyt, a ten sztylet takiego nie ma. To krymskie ostrze. Było tam używane do puszczania krwi.
Uuu.
Miło cię znów widzieć, nadobna Nontle.
Zaufana dwórka hrabiny. Ma naszyjnik z fioletowym kamieniem, o którym wspomniał biedak. Zdaje się, że taki sam widziałem w wizji w nieświecie.
Oszczędźcie sobie uprzejmości. Umizgi nie robią na mnie wrażenia. Interesuje mnie jedynie wasz towar.
Jak zawsze, piękna, oziębła i szczera. Niestety nie mamy nic nowego. Nasz statek nie przypłynął.
A ten sztylet? Wygląda interesująco. Na pewno spodobałby się hrabinie.
Przykro mi, ale nie jest na sprzedaż. Byłbym jednak zaszczycony, gdyby hrabina zechciała się ze mną spotkać.
Proszę, proszę, inkwizytor. Wszyscy plotkują na twój temat. Hrabina jest bardzo zajęta, lecz emisariuszowi świętego oficjum nie odmówi. Oczekuj więc posłańca, mistrzu Madderdin.
Cudowna niewiasta, nieprawdaż?
No dobra, pogadaliśmy, ale interesu nie ubiliśmy. Może coś kupisz, mistrzu?
Otóż to, inkwizytorze. Rzuć okiem na nasze towary.
O, mamy obejrzeć towary, spoko.
Co to takiego?
Prawdę mówiąc, nie wiemy. Morze wyrzuciło to na brzeg przy miejscowości Antykitira.
Jakiś safe taki mały. Sprawdzali zawartość chociaż? Znaczy safe, patrzę po tym mocowaniu tutaj takim. Chyba że to jest po prostu... No nie no, safe drewniany? No w sumie z drugiej strony. Nie mam pojęcia.
Tania podróbka.
Posąg bez rąk? Kto chciałby to kupić?
Dla samych cycków.
Traktat szermierczy. Szkoda, że nie dzieło poświęcone dawnej broni. Chwila. Przecież mam do dyspozycji bibliotekę. Może w niej dowiem się czegoś na temat sztyletu.
Dobra, nowy wpis w dzienniku. Idź do biblioteki. Okej. Myślę, że w tym momencie...
Jasnowidz się znalazł. Jakbyś mnie zachęcał tak jak jego, też bym nic nie kupił.
Oho, zaczyna się.
Ty się lepiej nie odzywaj.
A ty dawaj kasę!
No i to by było na tyle. Myślę, że w tym momencie możemy sobie zakończyć ten odcinek. W następnym zaś pójdziemy do biblioteki i być może dowiemy się czegoś na temat właśnie tego sztyletu. No i wszystkiego, co mistrz Madderdin chciałby się dowiedzieć. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.